Wracając do piosenki Małgocha, bo w tej książce, w książce Bukartyk, fatalny przykład dla młodzieży. Ci z Państwa, którzy czytali, to już wiedzą, a ci, którzy dopiero rozpoczną przygodę z tą bardzo, myślę, miłą, czytelniczą lekturą, jest informacja i Pana refleksja dotycząca właśnie tej piosenki, że była to piosenka bez puenty. I tutaj taka jakby stylistyczne rozważanie. Wojciech Młynarski, konstruując swoje piosenki, właściwie zaczynał budowę piosenki od puenty. Pan robi zupełnie inaczej i jestem ciekawa, czy pan porównuje się czasami z innymi autorami, czy zdarza się taka sytuacja?
Nie, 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 nie zdarza się, mimo że mam zaszczyt i tym się będę chwalił wnukom i mam nadzieję prawnukom również. Miałem zaszczyt poznać Wojciecha Młynarskiego, nie tylko jego, bo z takich spotkań, które szczególnie mocno utkwiły w mojej szczenięcej pamięci, było na przykład spotkanie z Jonaszem Koftą, który mi powiedział, proszę pana, a ja miałem wtedy lat 19 albo 20. On powiedział mi, a była nas cała grupa takich grajków na festiwalu studenckiej piosenki w Krakowie. Powiedział, proszę pana, pan kiedyś będzie pisał. A ja byłem rozżalony po werdykcie i powiedziałem, proszę pana, ja już piszę. A on powiedział, nie, nie, synku, jeszcze nie, ale będziesz kiedyś.
Czyli to było swego rodzaju błogosławieństwo.
Czy ja wiem? Wtedy tego tak nie odbierałem, ale myślę, że w ogóle na moich życiowych drogach zaważyły przypadkowe spotkania z kilkoma osobami i one tak czy inaczej utkwiły mi w pamięci. Tutaj musiałbym wymienić ludzi, z wdzięcznością wymienić ludzi, którzy kompletnie nie musieli, nie byli do tego w żaden sposób zobowiązani, a poświęcili mi sekundę swojego prywatnego czasu. I tu bym musiał wymienić w pierwszym rzędzie takie osoby jak na przykład Andrzej Waligórski, który powiedział mi w takiej małej miejscowości Myślibórz, miałem wtedy 17 lat i miałem taką pieśń, zresztą dużo takich piosenek napisałem, to była taka pieśń, w której zawarłem wszystko, co świat powinien ode mnie usłyszeć, zastosować się do tego i byłoby mu lepiej. Niestety z nieznanych mi bliżej powodów świat tego nie zrobił, dlatego jest tak niedobrze. A w przeciwnym razie groziłem wtedy światu samobójstwem i to z pełnym przekonaniem ze 20 razy w życiu napisałem piosenkę, w której światu mówiłem, albo się poprawisz, albo się zabiję. Świat nie potraktował mnie poważnie i coś było na rzeczy, bo żyję w dalszym ciągu i świat też ma się tak czy inaczej. A wtedy właśnie Andrzej Waligórski powiedział mi, myśmy wtedy pili alkohol. Bo nie, to nie było, nikt nie mówił o rozpijaniu młodzieży. W każdym razie powiedział mi, a ty siwy, bo ja kiedyś byłem blondynem.
A ty siwy, mówi, ty tak fajnie tam rymujesz, a co ty taki smutny jesteś, ty jakąś wojnę przeżyłeś czy coś, to weź się ogarnij jakoś coś ty. I nie potraktował poważnie mojego zaangażowania po prostu w głębokie własne, osobiste przeświadczenie o nieuchronności nieustannego Weltschmerzu, tylko on świat opisywał najprościej i to doceniłem dopiero jakiś czas później. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, dla mnie to jest jedno z najwybitniejszych dzieł w historii polskiej literatury, opisujące cały ustrój, w którym przyszło mi rozpocząć życie. To było mniej więcej coś takiego. Miał raz wilk elektrownię, lecz by prąd uzyskać, spalał w niej cały węgiel z kopalni u Liska. Kopalnia z elektrowni cały prąd zżerała, więc brak światła i węgla, ale system działał. A ja się napinałem, zamiast wymyślić coś takiego, to tam się krwawiłem, zresztą powstania przeżywałem różne i popełniałem samobójstwa. Takie rzeczy docenia się z czasem, trzeba dojrzeć. Myślę, że już do ciebie, Andrzeju, dojrzałem, do twojej twórczości.
No pan jest takim artystą wymykającym się, notorycznie wymykającym się ani
Nie zawsze czasem daje się złapać. Biegam coraz wolniej.
Chcę jeszcze nawiązać do tej kwestii terminologicznej i przepraszam, że tak schodzę na taki poważny ton, ale wydaje mi się to istotne, no bo my jako odbiorcy jednak próbujemy usytuować nasze myślenie o danym artyście w jakiejś rubryce i to chyba się dzieje mimowolnie. I często myślę, że słusznie o panu mówi się jako o rockmanie. Czy pan sam się z tym przekazem rockowym, bo chyba to jest kwestia przekazu, prawda? Nie aranżacji, nie brzmienia, ale siły przekazu pana tekstów piosenek.
Z towarzyskiego punktu widzenia mogę powiedzieć, że jest mi to środowisko bardzo bliskie, mam tam wielu znajomych i zdarza mi się spędzać z nimi sporo czasu, ale tak sobie też myślę, z drugiej strony też, szczerze mówiąc, myślę, że ja i Artur Andrus jesteśmy teraz takim odłamem polskiego rocka. To jeszcze, <laughs> to znaczy, kiedyś ktoś to dostrzeże, tak, tak.
I napiszę z tego pracę habilitacyjną z pewnością.
No jak będzie musiał, to napiszę. Daj Boże, niech se zarobi, coś trzeba śpieszyć. Ale
Panie Piotrze, powiedzmy słowo o autorach, o panu Jakubie i o Pawle Łęczyku, poecie zresztą. Jak powstawała koncepcja tej książki? Bo oni są w niej nieobecni, to znaczy są ukryci poza pytaniami, które nie są w tym ciągu narracyjnym postawione.
powiem tak, to są chłopcy po 40, a więc bardzo młodzi, którzy pojawili się nie wiadomo skąd.
Przez wspólnych znajomych. Namierzyli mnie, to są fachowcy od namierzania. Oni pracowali jako zespół i osobno w różnych instytucjach związanych w ogóle z piśmiennictwem, ale też handlowali książkami, nie tylko zajmowali się promocją książek.
Z literatura. Mhm.
Jak się okazało, to również płyt swego czasu i gdzieś tam się otarliśmy o siebie dawno temu. Natomiast no są powiedzmy o pokolenie ode mnie młodsi i nie zdawałem sobie sprawy, że w ogóle może istnieć grupa ludzi przeświadczonych o tym, że coś, co gdzieś tam kiedyś naskrobałem, ma dla nich jakieś znaczenie, jakoś zaważyło na ich życiowych wyborach czy czymś takim. I nie wiedziałem, jak to traktować. Myślałem, że to żart, kiedy zgłosił się do mnie, no już dorosły było, nie było mężczyzna, nawet z wąsami, i powiedział, że książkę chce o mnie napisać. Żebyśmy to razem zrobili i że jeszcze jest kolega i że oni mają taki pomysł. Nie chciałem być nieuprzejmy. Było ciepło, akurat miałem piwo, więc powiedziałem, że w takim razie dobra, to usiądziemy, pogadamy. Myślałem, że to się rozejdzie po kościach, ale
Byli wytrwali.
nagle w niedługim czasie po tym, jak już tak sobie porozmawialiśmy, oni przynieśli po prostu umowę wydawniczą. I okazało się, że jest wydawca, który jest żywo zainteresowany i gotów jest przelać zaliczkę. To absolutnie zmieniło temperaturę naszych spotkań. Gdyż ja również miewam rachunki do zapłacenia, a przecież nie samą weną człowiek żyje. Ja wierzę w ogóle w istnienie tylko dwóch mus. Jeśli chodzi o mój stosunek do sztuki, to mam to po babci. Nie do końca jestem przekonany, że istnieje. Rozrywka jak najbardziej, a sztuka niekoniecznie. W każdym razie wierzę w dwie muzy. One mają na imię jedna termin, druga zaliczka. Bardzo rzadko przychodzą obie. Na ogół ta pierwsza się rozpycha i pomija tę drugą. Ale tym razem właśnie przyszła ta druga. Ja tam nie wiem, czy opowiadam tę historię. Teraz w czasie recitali opowiadam, że bo mniej więcej rzeczywiście tyle czasu minęło od otrzymania informacji, że te pieniądze spłynęły do ich wydania, bo przechodziłem koło biura podróży i natychmiast wykupiłem rodzinne ferie zimowe w San Escobar i
Tak, wspomina pan w książce.
tak się stało. Byłem tam, opisałem w piosence przygody związane z podróżą. Natomiast no, skonsumowałem te środki, a ponieważ wydałem cudze pieniądze, to było fajnie, a gdybym nie uczestniczył w pracach nad tą książką, to musiałbym oddać własne.
To było łatwo.
To jest dużo boleśniejsze niż wydawanie cudzych. No i musiało do tego dojść. Termin był dosyć odległy, niestety zaczął się złośliwie przybliżać. No i jak zwykle zostały 2 miesiące i trzeba było zrobić całą tę pracę, wcześniej rozłożoną na 2 lata. Myśmy zrobili, no wyszło tak, cały czas nakłaniałem wydawców, że może trochę większe zdjęcia robić i Literki, żeby dać takie, że jest wielu ludzi ze słabym wzrokiem, a trudno ich zmuszać do tego, żeby wydawali na okulary, żeby to książka będzie grubsza i ten. No ale no, to jest tyle, ile udało mi się wytargować.
A czy koncepcja, ten ostateczny kształt, czy rozmawialiście na ten temat, spieraliście się, czy to ma być wywiad rzeka, czy to ma mieć właśnie taką formę w ogóle?
W ogóle nie, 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 to powstało samo. To jest o tyle szczere, że nikt nie zakładał tego takiego, to dosyć pionierska była praca. I w miłym towarzystwie było fajnie i to się ułożyło jakoś tak samo. Po prostu rozmawialiśmy, chłopcy to wysyłali. Ja mniej więcej wiem, ile stron to jest, ile znaków. No i wysyłali mi to, ja to czytałem, mówiłem, Jezus Maria, przecież to nie mój język. Pisałem to od początku. Ale jednak w ramach przez nich wyznaczonych. Czyli tak, że no robiłem tak, żeby było po mojemu, żebym mógł się pod tym podpisać.
Z lektury tej książki wynika, że warsztatowo pan jest bardzo wymagający wobec siebie. Poprawia pan teksty, odkłada do szuflady, wraca.
Ale, przepraszam, ale na przykład zupełnie inaczej niż Wojtek Młynarski.
Nie, oczywiście, to nie śmiałabym tego porównywać.
Bo on przez całe lata pracował nad swoimi numerami.
Zupełnie inaczej.
Ja do swoich nie jestem aż tak przywiązany.
Przywiązany.
Ja bardziej szkicuję, to znaczy moja praca nad piosenką polega na tym, że wyznaczam sobie jakiś czas, on musi być ograniczony czymś, więc automatycznie potrzebą wstania i dojechania do radia. Inaczej nie piszę piosenki, bo na cholerę mi następna piosenka. Państwo się obudzili kiedyś z pragnieniem posiadania jakiejś nowej piosenki? Nikt normalny tego nie robi. To naprawdę trzeba nie wiem co wciągnąć, żeby usiąść napisać piosenkę. To jest od cholery roboty, zwłaszcza jeśli to ma być forma w jakikolwiek sposób zorganizowana, zdyscyplinowana gdzieś tam. To jest naprawdę spory wysiłek. No i myślę sobie, że to jest taka sama technika jak moje lekcje pływania. Ja uważam, że żeby kogoś nauczyć pływać, trzeba go wrzucić do wody. Nie ma wyjścia i wtedy albo wyjdzie nauczony, albo gdzieś go tam wyłowią. I z tym jest to samo. Gdybym miał miesiąc na napisanie jakiegoś tekstu, to miałbym 29 w porywach do 30 dni wolnego i jedną noc ciężkiej pracy ostatniego dnia.
I ostatniego dnia. Panie Piotrze, proszę zdradzić czytelnikom pana autobiografii, czy są takie fragmenty, które pan z tej książki wyrzucił? Bo pytam o to dlatego, że Marek Piekarczyk, konstruując razem z Leszkiem Gnoińskim Zwierzenia kontestatora, sam się cenzurował, a właściwie robiła to jego żona, uniemożliwiając mu publikację pewnych treści.
Bardzo dużo. Ja moim nie dopuściłem.
Stąd pytanie, proszę zdradzić, czego nie znajdziemy w tej książce.
Nie znajdziemy czegoś, co uznałem za po prostu Wykwit złej strony mojej natury, to znaczy, jeśli mam komuś coś za złe, to wolę pominąć tę osobę i cały wątek, niż po prostu się żalić i po latach wyciągać jakieś rzeczy. No bo to ostatecznie moja książka, więc niech sobie napiszą własną. Powiem wam to. Staram się dopuszczać do głosu pozytywną stronę pamięci i raczej skupiać się na rzeczach wartych takiego ciepłego wspomnienia, a nie, że tam... No nie użalam się chyba specjalnie nad sobą. I tak jestem wystarczającym kokietem, bo jestem grajkiem i wszyscy... Ja przynajmniej mam nadzieję, że się wyróżniam tym, że mam tego świadomość. Ta piosenka jest takim łajaniem dziecka przez ojca. I tekst jest taki... Refren jest tylko, może refren. Pogoda ładna, w domu nie siedź, idź trenuj, aż ci wyjdzie szczał, a z biblioteki coś przyniesiesz, to wyjmę pasa i będę lał.
Pasuje do wnętrza.
No, tam, tak, co to było? To jest refren. Twą matkę dziwi, synku, moja złość, że od małego ciągnie cię do książek. Gdyby tak kiedyś mi powiedział ktoś, ile nieszczęścia się z tym chłopcze wiąże, to dzisiaj rzuciłbym się mu do stóp, a pewnie nawet i całował po nich. Do sklepu leć i korkotrampki kup i ochraniacze, bo łydki trzeba chronić. To jest tytuł tej piosenki. A druga zwrotka jest taka. Ja choć bez szkieł potykam się co krok, to swoje błędy dawne jasno widzę. Wiedz, że dla chłopca, co ma słaby wzrok, nie będzie nigdy miejsca w Bundeslidze. Więc te lekturki, chłopcze, won za drzwi, przez chwilę sobie trochę ponarzekasz, a jeszcze kiedyś podziękujesz mi, że nie skończyłeś jako bibliotekarz.